Szczerze powiedziawszy, mieliśmy trochę takie momenty, że tutaj wszyscy a faworyci, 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 więc oczekiwania były bardzo duże. Czuliśmy, że naprawdę jest taki poziom, że to nie będzie wcale takie łatwe, żeby udowodnić, ale w pewnym momencie już sami sobie postawiliśmy za cel zabawa, zabawa, bawić się, robić swoje, to co mieliśmy przygotowane, ile poświęciliśmy temu czasu.
Ja powiem, że czułem się jak Agnieszka Holland, która przyjeżdża na festiwal filmowy w Gdyni, po prostu nie wypada jej nie dać nagrody, no bo już ma tyle lat, tyle zrobiła i właściwie co by nie zrobiła, to jakoś tak głupio, głupio, żeby wyjechała z niczym. Trzeba ten mikrofon, który trzyma w ręku, oddać Łukaszowi, bo to on powołał do życia cały ten zespół.
Ja bardzo zatęskniłem za Ryjkiem, za tą adrenaliną, która temu towarzyszyła. Tak policzyłem, to chyba mój jest siódmy już w ogóle Ryjek w różnych formacjach. No i jestem bardzo wdzięczny, że koleżeństwo przyjęło zaproszenie i podjęliśmy wyzwanie wspólnie i że się udało nam.